Tak więc witam wszystkich na turnieju piłki nożnej Trampkarza Młodszego, rocznik 9-8 i młodsi. W dzisiejszym turnieju brać udział będą następujące zespoły. Grupa A, Impuls Wawrów, Maksymilian Gorzów, Pogoń 1 Szczecin, Pogoń Skwierzyna. Grupa A gra na boisku pierwszym, to jest te boisko, tutaj będziecie grali. Grupa B gra na boisku drugim. Występować w tej grupie będą GKP Gorzów, GKP Pszczew, Polonia Słubice i Pogoń 2 Szczecin. W przerwach między meczami możecie skorzystać sobie z płyty zapasowej, która jest w tamtym kierunku. Rozgrzewka tam jak najbardziej. Tutaj w trakcie meczu prosiłbym drużyny, które nie grają, żeby piłką nie kopały, żeby nie wprowadzać chaosów. Trenerom przekazywałem, opiekunom, możecie skorzystać, grill jest, kiełbaska w każdej chwili, napoje. Macie tutaj rozpisane, kto kiedy gra, kolejność spotkań. Gramy raz 15 minut. Sędziowie przedstawiam Paweł Timoszyk, Krzysztof Kaczmarek. Tak więc turniej uważam za otwarty, a wszystkim życzę miłej zabawy i niezapomnianych wspomnień. Dziękuję. Tak więc pierwszy mecz, może od razu powiem, w grupie A Impuls Wawrów, Puks Maksymilian Gorzów. W grupie B jest pierwszy mecz GKP Gorzów, GKP Pszczew. Zapraszam.
Dobra, wychodzimy z grupy i gramy z grupą.